Większość ludzi spędza życie, próbując odpowiedzieć na to pytanie, nawet o tym nie wiedząc, czy naprawdę chcesz być kochany, czy tylko akceptowany? Różnica między tymi dwiema potrzebami decyduje o całym kierunku twojego istnienia. Być kochanym to wymaga odwagi, nagości i szczerości. Być akceptowanym to wymaga posłuszeństwa, dopasowania i milczenia. Dlatego tak wielu wybiera akceptację, bo daje pozór bezpieczeństwa, choć jest iluzją. Prawdziwa miłość obnaża, a bycie widzianym w całości bywa przerażające. Od najmłodszych lat uczono nas, że lepiej być miłym niż prawdziwym, lepiej się dopasować niż zaryzykować odrzucenie. Ale jaki sens ma życie, jeśli już sam siebie nie poznajesz? Tutaj, na tym kanale, mówimy właśnie o tym, o cenie bycia autentycznym w świecie, który nagradza maski. Jeśli te słowa coś w tobie poruszają, zasubskrybuj. Bo może to jedno z niewielu miejsc, gdzie możesz być sobą, bez przepraszania za to. Akceptacja to rozcieńczona forma miłości, iluzja, którą społeczeństwo oferuje tym, którzy boją się samotności. Od dziecka uczono nas, by zabiegać o aprobatę rodziców, nauczycieli, znajomych, przełożonych, obserwatorów. Każdy komplement przynosi ulgę, każde odrzucenie ból. I tak dorastamy jako emocjonalne marionetki, reagujące na cudze spojrzenia. Problem w tym, że akceptacja jest nietrwała. Zależy od nastrojów innych, od ich oczekiwań i zasad. Dziś możesz być podziwiany, jutro zapomniany. Możesz być chwalony przez jednych i potępiany przez drugich. I wtedy uświadamiasz sobie, że całe twoje poczucie wartości leżało w cudzych rękach. Akceptacja daje komfort, ale to komfort, który otępia i powoli niszczy. To jak klatka wyściełana aksamitem, nie czujesz bólu, ale też nie czujesz wolności. Miłość natomiast jest odwrotnością akceptacji. Prawdziwa miłość nie wymaga występów. Nie trzeba na nią zasługiwać, trzeba ją rozpoznać. Rodzi się wtedy, gdy ktoś zobaczy w tobie coś, czego sam jeszcze nie rozumiesz. Ale to możliwe tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie być w całości. A to wymaga odwagi. Bo bycie całym oznacza pokazanie sprzeczności, słabości, ran i prawd niewygodnych. Oznacza ryzyko odrzucenia przez tych, którzy kochają tylko twoją ładną stronę. Dlatego tak wielu ukrywa się za wersjami siebie, wyretuszowanymi, dopasowanymi, bezpiecznymi. Wierzą, że będą kochani, jeśli będą idealni, i kończą akceptowani przez wszystkich, ale kochani przez nikogo. Współczesne społeczeństwo zamieniło strach przed odrzuceniem w narzędzie kontroli. Wystarczy popatrzeć, śledzimy trendy, filtrujemy emocje, dopasowujemy opinie, wszystko po to, by nie wydawać się dziwnymi.
Pragniemy nieustannej walidacji, lajków, komentarzy, uśmiechów, pustych pochwał. Ale ta akceptacja ma wysoką cenę. Każde zbyt głębokie dopasowanie to mała śmierć autentyczności. Spontaniczność ustępuje miejsca kalkulacji. Prawda zamienia się w strategię. Zaczynasz zastanawiać się, co powiedzieć, jak wyglądać, jak czuć, żeby dalej pasować. I im bardziej się starasz, tym bardziej rozumiesz, że prawdziwe przynależenie nie może istnieć kosztem duszy. Przychodzi jednak moment zmęczenia. Patrzysz w lustro i widzisz, że stałeś się kolażem cudzych oczekiwań. To, w co wierzysz, nie należy już do ciebie. Ubrania, poglądy, ludzie wokół, wszystko wydaje się wybrane przez jakiś zewnętrzny głos, przez reguły, które ktoś ci wpoił. I wtedy zadajesz pytanie, kim ja naprawdę jestem? To chwila, gdy maska staje się zbyt ciężka. Niektórzy grają dalej, mimo że dusza dusi się w środku. Inni decydują się ją zrzucić i tracą przyjaciół, pracę, aplauz. Ale właśnie wtedy odkrywają coś bezcennego. Kiedy przestajesz zabiegać o akceptację, zaczynasz doświadczać miłości. Bo miłość może istnieć tylko tam, gdzie jest prawda. Miłość i akceptacja mają różne korzenie. Akceptacja rodzi się ze strachu, przed samotnością, odrzuceniem, nieadekwatnością. Miłość rodzi się z obecności, nie chce zmieniać, naprawiać ani kształtować. Po prostu widzi i przyjmuje. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, nie robi tego za coś, lecz pomimo wszystkiego. Bo widzi w tobie coś, co wykracza poza pozory. Ale żeby przyciągnąć taką miłość, trzeba najpierw pokochać siebie, radykalnie, bezwarunkowo, z całą prawdą o sobie. To boli, bo wymaga spojrzenia w przepaść własnych ran. Tylko ten, kto stawił czoła własnej ciemności, potrafi kochać bez lęku. Wielu myli miłość z dostosowaniem. Myślą, że kochać to robić wszystko, by uszczęśliwić drugą osobę, nawet kosztem siebie. Ale to nie miłość, to uległość. Prawdziwa miłość nie niszczy tożsamości, ona ją poszerza. Nie dławi, lecz pozwala oddychać. Kochać to pozwalać drugiemu być sobą, nawet jeśli to cię konfrontuje. To szanować różnice, nie oczekiwać, że ktoś stanie się twoim lustrem. Ale strach przed utratą sprawia, że większość wybiera symulację, relacje oparte na kontroli, pozorach, cichych umowach dla świętego spokoju. Tylko że ten spokój jest zgniły. To pokój kupiony za cenę prawdy. Kiedy szukasz akceptacji, żebrzesz o miłość. Oddajesz swoją wartość w cudze ręce i żyjesz z emocjonalnych okruchów. Im bardziej próbujesz zadowolić, tym mniej jesteś szanowany. Ludzie czują, gdy ktoś sam siebie nie szanuje. Mogą tolerować twoją obecność, ale nie będą cię podziwiać. Bo podziw rodzi się z autentyczności.
Paradoksalnie, im bardziej się dopasowujesz, tym bardziej stajesz się niewidzialny. Ale gdy zaczynasz mówić nie, stawać za sobą, być wiernym swojej istocie, część ludzi odchodzi. Ci, którzy zostają, naprawdę cię widzą. I dopiero wtedy zaczyna się miłość. W każdej zmęczonej duszy przychodzi moment przełomu, chwila, gdy rozumiesz, że akceptacja nie jest warta ceny prawdy. To ciche, ale nieodwracalne pęknięcie. Przestajesz prosić o pozwolenie, by istnieć. Przestajesz ściszać głos, by nie przeszkadzać. Przestajesz ważyć każde słowo, by nikogo nie urazić. I wtedy dzieje się coś niezwykłego, pojawiają się ludzie, którzy cię naprawdę rozumieją. Nie boją się twojej ciszy, nie uciekają przed twoją głębią. Bo prawdziwa miłość nie potrzebuje spektaklu, rozpoznaje prawdę, nawet gdy świat udaje, że jej nie widzi. Ale dotrzeć do tego miejsca wymaga odwagi. Odwagi, by rozczarować tych, którzy cię idealizowali. Odwagi, by spojrzeć w lustro i przyznać, że część życia zbudowałeś ze strachu przed odrzuceniem. Odwagi, by zburzyć postać, którą stworzyłeś, by przetrwać. Bo proces wyzwolenia to także proces żałoby. Stracisz to, co było fałszywe, ale zyskasz to, co prawdziwe. A to, co prawdziwe, nigdy nie żąda, byś był kimś innym, tylko zaprasza, byś był cały. Kochać i być kochanym to akt rewolucyjny w świecie żyjącym z pozorów. Więc jeśli coś w tobie wciąż pragnie miłości, która nie wymaga udawania, nie odwracaj się, to najważniejsze wołanie twojego życia. W pewnym momencie zrozumiesz, że bycie kochanym nigdy nie polegało na zadowalaniu innych. Polegało na istnieniu. A istnienie przeraża tych, którzy wciąż grają w teatrze aprobaty. Gdy zaczynasz żyć autentycznie, stajesz się niewygodny. Twoja obecność staje się lustrem dla cudzych masek. Dlatego tak wielu wybiera rolę statysty, byle być zaakceptowanym, choćby za cenę duszy. Świat nagradza tych, którzy się dostosowują, nie tych, którzy się budzą. Ale przebudzona dusza nie potrafi już spać. Czuje ciężar każdej kłamstwa wypowiedzianego, by się dopasować. Wie, że życie bez prawdziwej miłości to jak oddychanie pod wodą. Potrzeba akceptacji to więzienie wysadzane pochwałami. Złota cela, w której uczysz się uśmiechać, podczas gdy gnije twoje wnętrze. Każde jesteś wspaniały, które zależy od twojego posłuszeństwa, to kolejny łańcuch. Najokrutniejsze jest to, że wierzysz, iż jesteś wolny. Prawda jest taka, że akceptacja to wyrafinowana forma kontroli. Uczy cię mylić aprobatę z miłością, przynależność uległością, sukces z milczeniem.
I dopóki próbujesz zadowalać, twoja istota krzyczy w środku, pragnąc, by ktoś ją w końcu usłyszał, nawet bez oklasków. W pewnej chwili zaczynasz się zastanawiać, czy ja w ogóle wiem, czym jest miłość? Po tylu kompromisach, po tylu maskach, słowo miłość staje się obce. Ale miłość jest prosta i właśnie dlatego o niej zapomnieliśmy. Nie mierzy, nie porównuje, nie oczekuje zapłaty. Pojawia się tam, gdzie jest miejsce naprawdę. Można jej doświadczyć tylko wtedy, gdy przestajesz żebrać o akceptację. Miłość nie jest nagrodą, jest konsekwencją. Pojawia się naturalnie u tych, którzy przestali udowadniać swoją wartość. Dlatego poznanie siebie jest aktem miłości. Im lepiej się rozumiesz, tym mniej potrzebujesz, by inni cię definiowali. A im mniej tego potrzebujesz, tym bardziej jesteś wolny. Relacje przestają być rozpaczliwą próbą potwierdzenia swojej wartości, stają się prawdziwą wymianą. Przestajesz czekać, aż ktoś cię dopełni, bo wiesz, że miłość nie przychodzi, by wypełnić pustkę, lecz by przelać to, co już pełne. Kiedy to zrozumiesz, akceptacja traci moc. Przestajesz być zakładnikiem cudzych opinii. Prawdziwa miłość nie więzi, ona oddaje ci ciebie samego. Droga do tej wolności jest jednak trudna. To pustynia, na której iluzje umierają jedna po drugiej. Czujesz samotność, niezrozumienie, odrzucenie. Ludzie nazwą cię zimnym, aroganckim, bo przestałeś się umniejszać, by być zaakceptowanym. Ale trzeba przejść przez ten pusty etap. To w tej ciszy rodzi się nowa wersja ciebie, ta, która nie potrzebuje już żebrać o miłość, bo nauczyła się ją sobie dawać. Wtedy samotność przestaje być karą, a staje się domem. Miłość własna to pierwsza prawdziwa miłość. Ale nie ta z plakatów motywacyjnych i filtrów z hashtagiem self-love. Miłość własna to konfrontacja. To przyznanie się do bólu i przebaczenie sobie wszystkich zdrad wobec własnego serca. To usiąść przed lustrem i powiedzieć: widzę cię, nawet z twoimi wadami. I wtedy coś się zmienia. Ta czarna dziura, która wydawała się nieskończona, zaczyna się zapełniać czymś, czego nikt ci nie odbierze. To początek pokoju, którego nie da się kupić ani zniszczyć. Być kochanym naprawdę to być widzianym bez potrzeby pokazów. To być rozumianym w ciszy. To, gdy ktoś patrzy na twoje rany i nie próbuje ich zasłonić, po prostu jest. Miłość nie prosi, byś się zmienił, żeby pasować, ona sama się zmienia, by cię objęci. Nie wymaga wysiłku, tylko obecności. I gdy ją spotykasz, rozumiesz, że całe życie próbowałeś być akceptowany przez ludzi, którzy nigdy nie potrafili kochać. Rozumiesz, że prawdziwa miłość jest rzadka, ale nie niemożliwa. Po prostu nie pojawia się, dopóki jesteś zajęty udawaniem kogoś, kim nie jesteś. Świat zachęca cię do szukania akceptacji, bo zaakceptowani ludzie są łatwiejsi do kontrolowania. Kochający siebie są niebezpieczni, nie klękają. Nie muszą błagać o uwagę.
Nie sprzedają duszy za komplement. Dlatego reklama, media, kultura przynależności obracają się wokół lęku przed odrzuceniem. Chcą, byś czuł się niewystarczający, byś wciąż kupował prawo do istnienia. Ale prawdziwa miłość jest aktem buntu. Czyni cię nieujarzmionym. Uświadamia ci, że to, co najważniejsze, nie może być ci odebrane. Gdy zaczynasz żyć z poziomu miłości, a nie akceptacji, wszystko się zmienia. Rozmowy stają się głębsze, więzi prawdziwsze, czas łagodniejszy. Przestajesz gonić za tymi, którzy cię nie widzą, przestajesz tłumaczyć, co czujesz, przestajesz żyć po to, by zadowalać. Życie się upraszcza, ale nabiera znaczenia. I paradoksalnie, gdy przestajesz szukać akceptacji, zaczynasz przyciągać prawdziwy szacunek. Ludzie widzą, gdy ktoś jest cały, i to właśnie ta pełnia inspiruje, przemienia, porusza. Na końcu wszystko sprowadza się do wyboru: żyć, by być akceptowanym, czy żyć, by być kochanym. Pierwsze jest łatwiejsze, ale puste. Drugie trudniejsze, ale prawdziwe. Może właśnie po to tu jesteśmy, by przestać istnieć jako odbicie cudzych spojrzeń, a zacząć jako wyraz własnej duszy. Więc zapytaj siebie szczerze, chcesz dalej być postacią, którą wszyscy aprobują, czy człowiekiem, którym naprawdę jesteś? Odpowiedź nie zmieni świata, ale odmieni całe twoje wnętrze. A jeśli ta przemiana zaczęła się właśnie teraz, to znaczy, że wybrałeś miłość.